Zdobycie pierwszych 1000 klientów nie różni się od pozyskania pierwszych 10, 10 tysięcy czy miliona klientów. Wszystko sprowadza się do kilku kluczowych strategii.
Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert, założyciel agencji marketingowej Unique SEO. Obecnie w portfolio mamy kilkuset klientów i pomagamy im rozwijać firmy w internecie. Na tym kanale dzielę się wiedzą z biznesu i marketingu, a jest także czasem i o sporcie. Polub ten odcinek i subskrybuj moje social media. Linki w opisie tego filmu. Zapraszam do oglądania.
Po pierwsze, musisz mieć produkt, który spełnia obietnicę. Widzisz, pierwszym krokiem do zdobycia pierwszych 1000 klientów czy innej liczby jest po prostu stworzenie produktu bądź usługi, która spełnia obietnicę, czyli rozwiąże pewien problem Twoich klientów. Dodatkowo on musi ich cieszyć. Co to znaczy, że musi ich cieszyć? Otóż osoby, które kupiły ten produkt, doświadczają takiej podstawowej wartości, takiego zadowolenia, kiedy na przykład używają ten produkt albo w ogóle kiedy z nim się stykają po raz pierwszy. Czyli doświadczają pewnego momentu, aha, albo wow, coś takiego, rozumiesz? I oni muszą być tym pozytywnie zaskoczeni. Kilka przykładów. Pomyśl na przykład o tym, jak po raz pierwszy, jeśli byłeś w Starbucksie, jakie miałeś interakcje, co się działo, jak doświadczałeś. Był taki moment, aha, tu jest coś innego, ale tu jest na przykład coś fajnego. I miałeś wiele takich pozytywnych odczuć, na przykład zapytali mnie o moje imię, napisali na kubku z kawą, kawa była bardzo dobra, zapach kawy był też bardzo fajny i czułeś się tak, jakby to wszystko było naprawdę w pewien sposób przemyślane i bardzo dobrze opracowane. I kolejny przykład, zobaczcie, jak to wygląda u nas w agencji Unique SEO. Jeśli rozmawiamy z osobą, która jest zainteresowana, żebyśmy prowadzili reklamę tej osoby, czy robili pozycjonowanie w Google, to na początku mamy darmową konsultację. I nawet jeśli stwierdzimy zaraz na początku, że ten klient nie jest dla nas dobrym matchem, albo ma na przykład inne podejście do biznesu, które na przykład nie jest zgodne z naszym podejściem, albo chce, żebyśmy wykonywali jakąś pracę, która właśnie nie jest zgodna z naszą polityką firmy, to nie mówimy po prostu nie, do widzenia, tylko staramy się tą osobę jakoś doedukować, czy zasugerować coś, co można zrobić lepiej, albo po prostu jak to wyglądało z naszego doświadczenia w innych branżach, u innych klientów. Także dajemy jakąś wartość dodatkową. Także nawet jeśli nie podejmiemy się współpracy, to ta osoba zostaje z takim dobrym doświadczeniem. I może kiedyś na przykład nas poleci innej osobie, albo kiedy zmieni nastawienie do marketingu czy do sprzedaży, to wtedy będzie jakaś możliwość, sytuacja do współpracy. I to jest właśnie ta część, której wielu ludzi nie ma, czyli to świetne doświadczenie, coś takiego dodatkowego, gdzie wcześniej tego nie widziałem. Bo widzisz, doprowadzenie produktu, czyli doprowadzenie usługi do pewnego punktu, w którym on spełnia tą obietnicę, którą czy wyświetlasz w reklamach, czy piszesz na swoim blogu, na swojej stronie, w swoich social mediach, to to ma zadowalać klientów albo ma doprowadzać ich do tego momentu i wtedy to jest dopiero numer jeden. I ja to nazywam często taką podstawową wartością produktu, czyli to jest skłonienie osób do doświadczenia tej podstawowej wartości, kiedy po raz pierwszy kupią, czy w ogóle nawet kiedy zetkną się z Twoim produktem. Od razu widzą, aha, to jest to, to jest coś fajnego, to jest coś Czego wcześniej nie widziałem. Nie wiedziałem, że tak to można zrobić. I widzisz, niektórzy ludzie myślą, że mają problem z marketingiem. Ja od razu powiem tutaj, że w wielu przypadkach jest to problem z produktem. Nie mają produktu, który po prostu rozwiąże problem albo obietnica, którą złożyli, nie jest później dotrzymywana.
Gotowy rozwinąć swój biznes z Unique SEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, Unique SEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na uniqueseo.pl i wypełnij formularz.
I krok drugi to jest budowanie systemu generowania sprzedaży czy systemu generowania leadów. I mi tutaj bardzo podoba się to określenie, ja często bardzo jego używam, system generowania, bo to jest pewien system. To kojarzy mi się z takim poruszaniem się do przodu. Wlewasz na przykład benzynę do zbiornika, wytwarza to wszystko energię i ty poruszasz się do przodu. Czyli ty poruszasz się do przodu, realizujesz swoje cele, założenia biznesowe i tak dalej. I to jest świetny sposób, żeby w ogóle myśleć o koncepcji marketingu, czyli o marketingu popytu albo o marketingu przychodzącym, ponieważ zasadniczo ty budujesz tą całą kwestię, ten cały system, żeby zdobywać nowych klientów. I sposobem takim fajnym bardzo na zbudowanie silnika jest testowanie różnych kanałów marketingowych. Wiesz, że masz silnik wzrostu, kiedy wiesz, że na przykład czas albo pieniądze, które dodajesz do tego silnika, do tego systemu, zaowocują liczbą X, pewną liczbą tych nowych dochodowych klientów w danym okresie czasu czy w miesiącu. I wyzwaniem, przed którym stoi większość firm, jest to, że te osoby nie zdają sobie sprawy, że robiąc mnóstwo nieprzemyślanego marketingu czy ruchów, oni mogą zdobyć pewną grupę na przykład ludzi, która jest tylko tak zwanym, ja na to mówię, pusty przebieg. To są puste osoby. I błędów tego typu jest bardzo dużo, ale numerem jeden jest właśnie według mnie to złe dopasowanie kanałów czy platform bądź celów marketingowych. Bo ludzie myślą na przykład, że lepszym celem jest zasięg niż konwersja, bo wychodzi to kilka razy taniej. Albo na przykład źle dobierają grupy docelowe i na przykład jeśli masz jakiś darmowy produkt online, który sprzedajesz załóżmy jako usługę w abonamencie, to wiele osób może na przykład zapisywać się na ten twój darmowy trial i to będą osoby takie, które nigdy nie skonwertują i nie zostaną twoimi klientami. I kolejnym takim bardzo dobrym przykładem może być tutaj PR. I ja zawsze powtarzam, że reklamy typu telewizja czy reklamy na zasięg powinniśmy zostawić dla tych największych marek, które rzeczywiście chcą, którym po prostu zależy na dotarciu do tej jak największej liczby osób. Na przykład Coca-Cola nie potrzebuje konwersji, żebyś po obejrzeniu reklamy wszedł na ich stronę i kupił zgrzewkę napoju. Im zależy po prostu na tej koncepcji top of mind, o której kiedyś mówiłem w kilku filmach. Czyli jeśli jesteś w jakimś sklepie, to kupując napój, albo myśląc o tym, że kupię jakiś napój, to w pierwszej kolejności właśnie będziesz wybierał ich firmę, ich markę. I to jest ta koncepcja top of mind. A tobie zależy na tym, żeby sprzedawać, na sprzedaży bezpośredniej. I przykładów tego typu jest oczywiście bardzo wiele. I rzeczywiście, jak już ktoś osiąga spory poziom, w biznesie spory zasięg, to może reklamować się typowo na zasięgi w telewizji, ale większość osób wraca niestety dosyć szybko z powrotem do tego swojego prawdziwego systemu generowania, tak jak ja to nazywam, system generowania sprzedaży i leadów. I uwierz mi, że będziesz miał zasięg, będziesz miał lajki, czy reklamy w telewizji, czy w radiu i nie odczujesz zbytniej różnicy. To nie będzie taki game changer, także to nie zmieni zbyt wiele. I przekonał się o tym nawet sam Neil Patel, który w świecie marketingu jest bardzo dobrze znaną osobą, ma bardzo dużą agencję, prawie 500 osób zatrudniają, to jest agencja światowa i on również postanowił spróbować reklam w telewizji. I oni jako agencja posiadają wielu dużych klientów, Western Union, Adobe i inni, którym po prostu oni tworzą te reklamy w TV, więc Neil Patel pomyślał, ok, to spróbuję samemu, czemu by tego nie zrobić dla swojej agencji. I to, co mi się bardzo podobało, to to, że mierzyli oni wszystko. Mierzyli liczbę telefonów, zapytań. No i jak to wyglądało? <laughs> Otóż Neil wydał w 4 tygodnie 100 tysięcy dolarów i reklamował się w Bloombergu i w CNBC. Znasz te telewizje, stacje telewizyjne. Są to po prostu kanały biznesowe dla osób, które inwestują, które są przedsiębiorcami, czyli medium było wybrane bardzo dobrze. Jaki był rezultat? <laughs> Otóż koszt wejścia na stronę to był aż 69 dolarów, czyli bardzo dużo. I tak wyglądał zrzut wydatków w jednym tygodniu, ale spokojnie nie musisz teraz pauzować tego filmu, bo dodam to po prostu we wpisie na blogu, do którego znajdziesz link w opisie tego filmu, więc na spokojnie możesz tam wejść i sobie to przeczytać. Także powiedzieliśmy, że koszt wejścia na stronę był bardzo duży, bo aż 69 dolarów. A liczba leadów, jakie udało mi się wygenerować za te 100 tysięcy dolarów? Jak myślisz? Zero. Dosłownie zero. I nie myśl, że Ciebie to nie dotyczy, bo tyle nie wydajesz, albo reklamujesz się na Facebooku czy w Google, a to nie to samo. Posłuchaj, jeśli źle ustawisz parametry, cele czy grupy docelowe i inne kwestie, to tak samo Ciebie to dotyczy, tylko że w skali mikro, a nie w skali makro 100 tysięcy dolarów miesięcznie. Dlatego pamiętaj, żeby zdobywać regularnie klientów, czy zdobywać leady co miesiąc regularnie, musisz zbudować ten system generowania, taki, który jest i przewidywalny, i jest skalowalny. Czyli wiesz, ile wydasz w danym okresie czasu, ile klientów zdobędziesz. Za miesiąc dodasz do tego kolejną kwotę i znowu wiesz, ile dodatkowych osób, klientów zdobędziesz. I nazywaj to jak chcesz. Lejek marketingowy, lejek sprzedażowy, czy po prostu, tak jak ja teraz mówiłem, system generowania nowych klientów. I przy okazji przypominam, że my jako agencja tym się też zajmujemy. W razie pytań w opisie filmu masz link do darmowej konsultacji z nami, która Ciebie do niczego nie obliguje.
Hej, hej. Zaraz godzina 8, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat. Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie SEO, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook, nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny, to zapraszam do współpracy. Unique SEO. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam. Idźmy dalej. Krok trzeci. Robić mniej, żeby móc rozwijać się szybciej. I może to brzmi trochę nielogicznie, albo jak jakiś paradoks, ale pozwól, że Tobie to wyjaśnię. Kiedy już masz produkt, który naprawdę zachwyca i masz koncepcję właśnie budowania tego systemu, który generuje dla Ciebie nowych klientów, zdobywa nowe lidy, to chodzi o robienie mniej. Widzisz, wiele firm tworzy mnóstwo rzeczy naraz. Myślą, muszą być omnichannel, bo to jest takie teraz modne pojęcie. Muszę zajmować się marketingiem na Facebooku, muszę zajmować się content marketingiem, muszę zajmować się PR-em, muszę przemawiać na wydarzeniach, muszę robić reklamę na YouTubie, muszę robić SEO, LinkedIna, teraz staje się modny TikTok i tak dalej. Muszę robić wszystko. I widzisz, to jest tak, że w większości przypadków, kiedy nic nie działa i nie widzisz wyników, dzieje się tak dlatego, że robisz zbyt wiele rzeczy naraz i nie wiesz, która z tych rzeczy jest powodem, dla którego coś działa, a coś nie działa. I widzisz, jeśli zrobisz mniej, to będziesz wiedzieć, co działa, a co nie. Pomyśl o tym. Większość firm umiera z powodu nie głodu, a z powodu tak zwanej niestrawności. Widzisz, oni umierają, ponieważ robią zbyt wiele rzeczy i nie skupiają się na optymalizacji jednego lejka, żeby działał bez zarzutów. I kiedy robisz zbyt wiele rzeczy, to nie wiesz, co nie działa. Zobacz, jeśli masz na przykład na coś uczulenie, ale w jednym posiłku jesz owoce, mleko, orzechy, przyprawy, gluten, dodaj tu jeszcze coś, kilka produktów, no to po posiłku masz to uczulenie, ale nie wiesz na co, bo zrobiłeś miks z 10 czy 20 różnych. Więc jeśli chcesz zdobyć swoich pierwszych 1000 klientów, czy pierwszych 100 klientów, czy 10 klientów, czy pierwsze milion klientów, to musisz mieć pewność, że masz produkt, który zachwyca, skupiasz się na zbudowaniu tego silnika, tego przewidywalnego systemu sprzedaży, generowania, który jest i powtarzalny, i skalowalny, żeby pozyskiwać tych nowych klientów, którzy oczywiście są dla Ciebie opłacalni i musisz mieć pewność, że robisz mniej rzeczy, nie więcej, tylko mniej, żeby naprawdę dostarczyć rezultaty i żeby naprawdę uczyć się szybciej. Bo widzisz, dla mnie w ostatecznym rachunku definicja firmy, która zarabia, rozwija się bardzo dobrze, rozwija się szybko, jak to tylko praktycznie możliwe, to jest to, że ona musi się dobrze uczyć na swoich błędach, na błędach innych. I widzisz, jeśli masz konkurentów, to pamiętaj, ten, kto najszybciej się nauczy, ten wygrywa.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.
Sprawdź koniecznie naszą platformę z kursami szkolenie.rafalszrajnert.pl. Masz też link w opisie tego filmu. Sprawdź teraz i daj follow na moich social mediach.